Figure on staying in town tonight?
Planujesz zostać dziś w mieście? Dlaczego pytasz?
Well, everybody knows that Garrett told you to get out of town.
Wszyscy wiedzą, że Garrett kazał ci wyjechać.
Sooner or later, you're going to have a little trouble with him.
Prędzej czy później będziesz mieć problemy. Pomyślałem, że ci pomogę.
I thought I might give you a hand. That's very kind of you, mister.
Miło z twojej strony.
Listen, I ain't doing you no favor.
Nie robię tego z litości.
It'll be a pleasure.
To dla mnie przyjemność.
Now, what I figure is, while he's arguing with you, he won't be watching anyone else.
Póki ma konflikt z tobą, nie obserwuję nikogo innego.
So it'll be a cinch for me.
Dla mnie bułka z masłem.
Be careful you don't knock me over with the same bullet.
Bylebym nie oberwał tym samym pociskiem.
Don't worry, I'll stand at an angle.
Bez obaw stanę pod kątem.
I'll do it like this.
Zrobię to tak.
Now, suppose this chair is Garrett there.
Załóżmy, że to krzesło to Garrett.
And if you're standing about where you are, why, I'll be over here.
Jeśli staniesz mniej więcej tam, gdzie stoisz, a ja stałbym tutaj.
Do you mind if I draw my gun so you can see the line of fire?
Mogę wyjąć broń, żebyś zobaczył linię strzału?
No, go right ahead.
Śmiało. Billy, to ja. Wejdź, Doc.
Well, what happened?
Co się stało?
He's a pretty smart hombre.
Chciał mnie oszukać.